Hejka kochani, ja wam właśnie powiem, co ja sądzę o tej całej dramie ze Stuu, co huczy na YouTubie, co huczyło nawet w telewizji. No to tak, ja sądzę, że Fagata to jest taka królowa dram. Ona zawsze musi na kogoś jakiś jad wypuścić, bo jej się na pewnie nudzi w życiu i nie ma co robić. I szuka właśnie takich, jak to powiedzieć, złych rzeczy, żeby właśnie tą drugą osobę oczernić w internecie i później pokazać, ona będzie udawała taką właśnie skrzywdzoną i ludzie będą właśnie jej niby współczuć. Ona na początku udaje właśnie niewiniątko ta Fagata, a później to widać, no. A co ja sądzę o Marcinie tym Dubielu? Ja sądzę, że on akurat powiedział do Stuu takie słowo nie masz psychy, to napisz do tej dziewczynki, bo on może nie miał psychy, a on go akurat powiedział nie masz psychy. No i on to zrobił, co nie? No i właśnie akurat to sądzę o Stuu. No ja sądzę to o Stuu, że właśnie się zawiodłam, bo ja go akurat oglądałam od początku YouTube'a, czyli jak on nagrywał właśnie Minecrafta, aż do takiego ostatniego filmiku, co on akurat miał takiego kota. I ten tytuł było Poznajcie mojego kota, czy coś takiego. No i właśnie od tego czasu, jak akurat on już nic nie nagrywa, to bardzo, bardzo się zawiodłam po tej właśnie informacji, że on napisał do tej dziewczynki, która ma akurat 13 lat. Kurde, nie wiem, co on jej tam akurat pisał, ale sądzę, że ten Stuu nie wróci do internetu. Nikt akurat nie będzie chciał z nim żadnych współprac. Ani na Instagramie, youtuberzy nie będą chcieli z nim też nagrywać, jakby chciał właśnie akurat wrócić na YouTube'a albo na Instagrama.
No po prostu moje serce było takie, a teraz jest takie. Jak dowiedziałam się, że mój ulubiony youtuber, czyli Stuu, zrobił taką rzecz, to było mi tak bardzo smutno, że leciały mi nawet, kurczę, łzy, jak ja to usłyszałam. No. Więc ja sądzę też właśnie, że Stuu, pomimo tego, że on był uwielbiany przez Polskę, to teraz będzie znienawidzony. No. Także on zostanie właśnie znienawidzony przez tych swoich fanów, co on miał. To teraz właśnie będzie taki, że będą patrzyli na niego z taką pogardą. No na Fagatę patrzył z pogardą, bo Fagata pokazała, jak ona jest. Nie raz. Tak, to może tak samo właśnie będzie ze Stuu, że będą na niego patrzeć właśnie z taką pogardą, jak mówię, po raz drugi. No i też akurat myślę, że Stuu to nie pójdzie na sucho i będzie siedział w więzieniu, a nie na przykład chodził po innych szkołach, tylko będzie właśnie siedział w więzieniu. Jak to się mówi, nie pójdzie mu to płazem, co nie? Więc to jest taki dla mnie szokujący temat, żeby wypowiadać się na temat właśnie ulubionego youtubera, co kiedyś się podziwiało, a teraz będzie się nienawidzić. No. Ajajajajaj. No co można rzec? Smutna sytuacja i wzruszająca. Ale dobra. To było na tyle, więc pa!